Cześć wszystkim! Dzisiaj mam na imię Wika. Dzisiaj chciałabym z Wami zdrapać kilkanaście zdrapek za kwotę dwadzieścia jeden złotych. Mam tutaj neonowe siedem, mam ekstra pensję, mam krzyżówkę za trzy złote, która już w prawie do końca wydrapana i takie dwie malutkie za dwa. Dwa razy super siedem i dwa razy lucky siedem. I chciałabym zacząć od tej krzyżówki, która jest dla mnie bardzo i bardzo ciekawa, ponieważ została jedna litera i gdyby trafiła jakaś na przykład B, albo N, albo G, to chyba wygram okrągłą kwotę, ale mam z tego powodu wątpliwości, więc ruszamy. No a mamy literkę L, czyli L mamy tylko tu. Tak, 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 raczej nie widzę. To zdrapię literki kontrolne. Mamy T S B, czyli różne, więc odstawiamy. Dalej przejdę do zdrapki Super siedem, której musimy trafić na siedem czarne lub czerwone i wygramy przypisaną do niej kwotę. A mamy cztery, trzy, osiem, dziewięć, o siedem. dwa złote, no to fajnie. pięć i dwa. Czyli zwróciło się nam dwa złote. Super. Następna będzie znowu super siedem. Mamy dziewięć, dwa, trzy, pięć, cztery, sześć i osiem. Czyli ta zdrapka jest przegrana. Dalej wezmę sobie neonowe. Bardzo lubię tą zdrapkę, ale nie mogę powiedzieć, że mam jakieś tam z nią szczęście, bo wygrywaliśmy w niej chyba maksymalnie z trzydzieści złotych. Więc ruszamy. A mamy dwa, dziewięć, osiem, pięć, sześć, dziewięć, dwa, trzy, sześć oraz pięć, czyli kolejna zdrapka przegrana. Dobra, odstawiamy. Zaraz przejdziemy do Lucky. Też jest fajna, ale bardziej mi się podoba ta, która za dziesięć. Dobra, bonus. Podkowy nie mamy, mamy księżyc, więc przechodzimy dalej. Mamy osiemnaście oraz trzynaście. dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, dwanaście, no blisko, dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć, czternaście. Chyba dzisiaj nie. Dobra, ta zdrapka jest przegrana, ani osiemnaście, ani trzynaście nam się nie trafiło. Bierzemy następną. Drapiemy od razu bonus. Mamy tutaj znowu księżyc, a tutaj mamy dwadzieścia trzy i znowu osiemnaście. dwadzieścia dziewięć, dziewiętnaście, trzynaście, szesnaście, trzydzieści, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem oraz dwadzieścia dwa. Czyli ta zdrapka też jest przegrana. No i ostatnia zdrapka z całego miksu to jest ekstra pensja. Jest naprawdę fajna zdrapka. Kilkanaście razy zdarzyło się nam wydrapać pięćdziesiąt złotych, ale żeby jakąś tam większą kwotę, czyli sto albo tysiąc, no raczej nie. A być może tego razu trafię. Czyli nasze liczby to jest dziewięć, dwa, trzydzieści jeden oraz trzydzieści cztery. Dobra. A mamy dwa. O, dziesięć złotych. Hurra, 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 hurra. Mam dyszkę. dwadzieścia jeden. Dwójka za piątkę. Ojejku. siedemnaście, dwadzieścia sześć, zero dziewięć. Znowu piątka. O, ja nie wierzę. Ja to... O, ja to... Ja nie wierzę w to. No naprawdę.
Znaczy tak, mam dwójkę za pięć, dwójkę za dziesięć, czyli mam piętnaście, trzydzieści cztery to mam dwadzieścia, znowu dwójka dwadzieścia pięć i dwadzieścia pięć, czyli pięćdziesiąt złotych w ekstra pensji. To jest coś niesamowitego, a biorąc do uwagi, że ostatnio, bo drapię swoim mężem, dzisiaj on jest akurat w pracy i to nagranie będzie dla niego wielkim zaskoczeniem. Powiem szczerze, że ostatnio nie mieliśmy żadnego fartu w drapaniach i byliśmy bardziej na, na minusie, więc ta zdrapka, te pięćdziesiąt złotych to coś niesamowitego. A wracając do, do wydanej kwoty. Wydane było dwadzieścia jeden złotych na ekstra pensję, na jedną neonową, na dwa razy Lucky siedem, dwa razy Super siedem i jedna krzyżówka za trójkę. A wygrana jest pięćdziesiąt dwa złote. Jestem po prostu szczęśliwa. To jest niesamowite, to pierwsze moje nagrania. Mam nadzieję, że nie ostatnie. Wszystkich pozdrawiam z Warszawy i drapiemy dalej. <laughs> Pa, pa, pa!